Zbliża się rok dwa tysiące dwudziesty piąty, a na horyzoncie pojawia się film, który z pewnością wzbudzi wiele emocji i kontrowersji. Brzydka siostra stała się jednym z największych pretendentów do tytułu najbardziej przerażającego obrazu grozy roku, mimo że do końca roku pozostało jeszcze sporo czasu. Mimo iż nie znaleźliśmy się jeszcze w półmetku grudnia, ten norweski film nie przestaje wzbudzać zainteresowania i wielu pytań. Brzydka siostra to dzieło, które wzbudza dreszcze i przekracza granice tradycyjnego horroru. Jego intensywność nie ogranicza się tylko do strachu, eksploruje również temat fizycznych transformacji, deformacji oraz naruszeń ludzkiego ciała, co w połączeniu wywołuje w widzach mieszankę obrzydzenia i głębokiego niepokoju. Produkcja, której światowa premiera miała miejsce dwudziestego trzeciego stycznia, budzi skrajne emocje od przerażenia po obrzydzenie. Widzowie w Polsce muszą poczekać aż do czwartego lipca, aby zanurzyć się w tej mrocznej narracji, która została nakręcona w malowniczej scenerii klasztoru Cysterek w Lu. Fabuła filmu, osadzona w miejscu uznawanym niegdyś za święte, zaskakuje widzów. To wyjątkowe tło konfrontuje nas z produkcją, która mrozi krew w żyłach. Wiele osób jest ciekawych, jak doszło do powstania tej produkcji w tak nietypowej lokalizacji. Możemy przypuszczać, że pierwotna koncepcja mogła wyglądać na dość łagodną, jednak norweska reżyserka Emilie Blichfeldt postanowiła zreinterpretować znaną historię Kopciuszka, przenosząc ją w mroczny świat horroru. Zamiast balowych sukni i eleganckich przyjęć, na ekran wpływają przerażające modyfikacje ciała, z którymi główna bohaterka musi się zmierzyć, aby spełnić oczekiwania przyszłego króla. Brzydka siostra generuje szereg emocji, począwszy od obrzydzenia, a skończywszy na fascynacji. Portal Screen Rant przytoczył recenzję, w której stwierdzono, że film ma w sobie makabryczność. Sceny są perwersyjne, obmierzłe i bolesne do oglądania. Bohaterka zmuszona jest przejść przez przerażający szereg zabiegów chirurgicznych, co wpływa na jej postrzeganie samej siebie. Jednak nie można zapominać o jednym. Ta produkcja nie jest jedynie mroczną bajką. Jej siła tkwi w analizie społeczeństwa i piękna w kontekście statusu oraz wartości. Elwire, pragnąc stać się idealna w oczach innych, zepchnięta zostaje w otchłań wytycznych, które sama sobie narzuca. Matka Elwiry zmusza ją do dokonania poprawy wyglądu, wywierając na córce presję, która prowadzi ją do ekstremalnych decyzji. Z recenzji portalu Deadline dowiadujemy się, że Brzydka siostra sporo zyskuje na popularności, co znajduje odbicie w analizach nad filmowymi trendami. Po sukcesie crossoverowego filmu Substancji Coraline Fargeat, rozmowy na temat gatunkowych produkcji w branży filmowej stały się jeszcze bardziej intensywne. Norweski film, Groteskowa baśń, miał swoją premierę na Sundance i dotyka wielu tematów związanych z pragnieniami kobiet oraz poszukiwaniu własnej wartości. Film ten nie próbuje się ukrywać, a wręcz przeciwnie, bez obaw demaskuje brutalność i absurd modyfikacji ciała. Emilie Blichfeldt z powodzeniem może zrezygnować z pewnych kontrowersyjnych momentów, by uzyskać szerszą publiczność, jednak wciąż decyduje się na odważny krok w eksploracji tych tematów. Brzydka siostra może szybko stać się magnetycznym tytułem, przyciągającym uwagę aktorów poszukujących wyzwań w nadchodzących projektach. Kto wie, jak ten niezwykły film wpłynie na przyszłość kina grozy?
Czekamy na premierę i z niecierpliwością obserwujemy, jak jego mroczna opowieść wpłynie na widzów na całym świecie.